Objawy boreliozy u ludzi. Niestety, nie ma żadnej możliwości, aby wykryć boreliozę od razu po zarażeniu. Możliwe jest to dopiero po kilku dniach dzięki przeprowadzeniu testu biorezonansowego na obecność bakterii Borrelia. Tradycyjne badanie tego typu jest możliwe dopiero po miesiącu, a wtedy zazwyczaj jest już za późno na zahamowanie choroby. Po zarażeniu konieczne jest natychmiastowe podanie antybiotyku, który zapobiega rozsianiu schorzenia po całym ciele. Jeśli się tego nie zrobi, leczenie będzie długie i żmudne, a zdarza się, że także nieskuteczne. Wczesne wykrycie choroby pozwala od razu podjąć odpowiednie kroki. W przypadku jakiegokolwiek zwlekania bardziej prawdopodobne jest zachorowanie na zespół poboreliozowy. Niestety, większość chorych nawet nie wie, że było ukąszone przez kleszcza. Dowodzi to, że choroba często nie ma objawów oraz że często ugryzienia są niezauważone. Zauważenie u siebie jednak któregoś z tych objawów boreliozy powinno nas zaniepokoić. Objawy neurologiczne. Poczucie gorąca lub zimna na skórze i kończynach. Porażenie nerwu twarzowego. Jednostronny paraliż twarzy. Zwykle jednostronny ból zębów i szczęki. Obniżone zdolności intelektualne. Szumy, ciszczenie i dzwonienie w uszach. Nagła całkowita lub częściowa utrata słuchu. Przykurcze palców. Kłujący ból prądy przemieszczający się. Objawy związane z oczami. Podwójne widzenie. Ciemne lub jasne plamki przed oczami. Zajęcie nerwów okoruchowych. Objawy kardiologiczne. Skoki ciśnienia. Nadciśnienie. Duszności, nietolerancja wysiłku. Lokalne włóknienie, martwica i obrzęk mięśnia sercowego. Kardiomiopatia rozstrzelinowa lub niedokrwienna. Pozostałe objawy boreliozy. Osłabienie i zmęczenie. Napady senności nie do opanowania w ciągu dnia. Rumień wędrujący. Zanikowe zapalenie skóry. Bóle szyi. Choroba refluksowa. Silne bóle stawów, często kolanowych czy biodrowych.